Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. Patrzę sobie na moją hałdę złomu i tak mnie na przemyślenia naszło, że trzeba to kiedyś wywieźć. Natomiast nie dzisiaj, bo dzisiaj jest niedziela. Michał przyjedzie zaraz Pajero i sobie jedziemy pojeździć terenówką. Także ja idę do garażu się przebierać w kalosze, żeby mnie to od razu wszystko nie przemokło i czekam na Michała. Jedna para rękawiczek będzie tutaj zawsze moja. Uchwyt na kamerę, na głowę może się gdzieś tu przydać. I co Michał zrobił? Pokrętło od boostu. Można sobie boostu dowalić, tego wam też nie pokazywałem, a chyba nawet na ostatniej jeździe już było zrobione. Szybkie przygotowanie do drogi, w razie czego trapy skróciliśmy, szlifierką przydzieliśmy i teraz wchodzą ładnie do środka, nie trzeba ich ciągnąć za sobą. I co? Nie mamy planu, jedziemy gdzieś przed siebie, ale turystycznie. Być może gdzieś nad Wartę się przejechać, bez wklejki, bo zimno dzisiaj. Komu by się chciało gdzieś tam w bagnie zalane kalosze i inne takie. Chcieliśmy sobie przejechać skrótem, bo tu jakaś wycinka była. O! Tu jest ten pieniek.
Pokaż.
Widzisz go?
Ej, ja pojadę do przodu, położysz na niego trapę i cofniemy do tyłu.
No.
Czy nie?
Nie ma. Myślę, że jak ty skręcisz na maksa koła w prawo i pojedziesz w lewo, to na niego wjedziesz.
To spróbuję.
Konkret się nadzialiśmy. Ale wyjechał. Tylko trapy przydały się, skróciliśmy je. A to mówiłem już w sumie chyba. Ale się wkleiliśmy, co? Nieświadomie, niespecjalnie. Ale zaraz wyjedziemy. Ważne, że drzew jest dużo. Spokojnie, godzina nie nasza. Nalataliśmy się jak świnie z trapami. Auto trochę oberwało, zderzak mu się urwał. Dzisiaj już tylko turystyka. Więcej dzisiaj już błotek nam się nie chce. Tym bardziej, że zaczyna się robić ciemno. Jakie ładne tereny. Tu jest taka dziwna zieleń jakaś. Nie wiem, czy na kamerze to widać. Widać, jaka jaskrawa. Jakieś mchy, porosty. Cel to Warta. I ta Warta już raz została osiągnięta. Drugi raz trzeba, żeby ją nagrać. Ale jest tutaj. Także cel na dzisiaj osiągnięty. A wrócimy sobie asfaltem.
No tak, tak.
Już na spokojnie. Fajnie w takie inne rejony, trochę inne lasy niż u nas. Jest rzeka, ale w ogóle faktycznie jaskinia tam jest. To pójdziemy zaraz do jaskini, bo jest jakaś skała z jaskinią. Przewrócili tam, widzisz, nawet tabliczka była.
Ej, to ja tu zaparkuję.
I co? I rzeka. Ale do rzeki czy warto iść? To jest pełno bagna, także raczej nie, bo nawet się nie przedrę tam. Zaczyna padać. Poczekaj! Nie idź sam do jaskini. Łe, to jedna z gorszych jaskiń, jakie widziałem.
No nawet przed deszczem by się człowiek nie schował, jakby zacinało.
No.
Cel osiągnięty, jest rzeka, nawet jaskinia była. Takie niedzielne zwiedzanie, taka zabawa. Jeszcze tylko po drodze hot dog zwycięstwa i wracamy. Jednak panini zwycięstwa. Przyda się, bo zrobiło się jakoś mega zimno.
No.
Przynajmniej mi. Nie wiem dlaczego. Smacznego jak coś jecie, a jest szansa, że jecie. Witam w kolejnym dniu. Ja już się pakuję. Pakuję się do Ducato. Wyjeżdżam na poszukiwania. Do Sieradza. Kiedyś, kiedyś tam dawno szukałem obrączki, która zginęła gdzieś w ogrodzie pełnym kwiatów. Tylko wtedy było lato i te kwiaty uniemożliwiały poszukiwania, a teraz tych kwiatów już nie ma. Jest, no właściwie to zima pełną gębą, także można szukać, a ziemia jeszcze nie jest zmarznięta. Jest idealny moment na to. Jadę busem z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że czasem trzeba tym autem przejechać, a drugi jest ważniejszy. Jadę przy okazji kupić sklejkę. O, nie no, całkiem ładnie. Jak na 3 miesiące postoju i to jeszcze w zimę tak ładnie pali. Jestem z niego dumny. Niecała godzinka drogi za mną i co? Przebieram się w te wczorajsze błotne ubrania, bo tak to i tak by mnie pobrudziło, a do sklepu tak nie będę łaził. I co? I szukam. Byłem już zobaczyć, jak wygląda teren. Wygląda świetnie. Nie ma już prawie w ogóle roślin. Różnica jest spora, no wtedy to tu cewki się nie dało wrzucić. Teraz jestem dobrej myśli. Mogę przejść raz koło razu i... Czy jest tu sens nagrywania sygnałów wszystkich? Nie ma sensu. Sensowniejsze by było chyba ustawić po prostu sobie timelapsa i co? Mam nadzieję, że szybko pójdzie. Opsa, jest! Warto było poczekać.
<laughs>
Leży krążek. W przyrodzie nic nie ginie. Co najwyżej może się na chwilę zgubić. No leżała tutaj. Centralnie tu.
Wczoraj odcinałem tutaj i przeglądałem.
No. Nieraz się patrzy i nie widzi. No jest, 2024.
Gorąco.
Jest to, co ma być.
Dokładnie.
Proszę bardzo. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że ja to znalazłem. Tam naprawdę zależało mocno na tej obrączce i nawet jak te wszystkie listki były gdzieś tam zrywane, te wszystkie gałązki obcinane, to był pożyczony detektor, żeby sprawdzić później te gałązki, czy czasami gdzieś tam nie wisi. Masa ludzi gdzieś tam szukała tego ręcznie, w trawie i tak dalej. I za drugim razem, za drugim podejściem mi się udało znaleźć. No jestem z tego mega zadowolony. Pomimo moich protestów nie obyło się też bez znaleźnego. Nawet jest szynka własnoręcznie robiona, jakaś swojska, taka niesklepowa, ale sklepowa przydałaby się sklejka i no jakieś tam zakupy sobie porobię, jak już jestem. Cały arkusz kupiłem, nie było możliwości cięcia, to znaczy mógłbym ją przeciąć na pół, ale brakłoby mi 15 cm, a jakby mi to cięli, to i tak bym musiał zapłacić za całą. To już sobie wolę zostawić, może się tam gdzieś przyda, składzik sklejki trzeba zrobić.
O, nawet mnie nie widać. Trzeba to jakoś sensownie załadować. Tylko to jest bardzo giętkie. Także podoba mi się, bo się dopasuje do krzywizny dachu. I co? Chyba nie jest źle. Co prawda na płasko nie leży, ale tyle to się nie złamie w trasie. Autostradą jadę, to nie będzie dziur. Zanim dojechałem, to się zrobiło ciemno. Idę walczyć z kamperbazą. Wywaliło mi tłumaczenia i no możecie zobaczyć, że od pewnego czasu na kamperbazie na przykład dane w koszyku są po angielsku i nie umiem do tego dojść, co tam jest nie tak. Dlatego dzisiaj się tym chcę zająć i przede wszystkim przestawiłem się na normalne wstawanie. Dlatego dzisiaj tak samo wcześnie kończę, a jutro wcześnie zaczynam. Kolejny dzień to to nie jest, bo właściwie to minęły z 3-4 dni. Święta całe, już nie pajacowałem i nie siedziałem w tą Wigilię gdzieś tam z kamerami, nie latałem. W święta za wiele nie porobiłem, no ale wiadomo, że człowieka trochę tam ciągło gdzieś do garażu, a że było co robić, to przede wszystkim przyciąłem sobie tą płytę i przede wszystkim całą ją zaimpregnowałem, bo ten impregnat, no nie wiem ile on musi schnąć minimalnie, ale lepiej niech sobie poleży 1 albo 2 dni, żeby wytracił ten jakiś tam zapach taki zaraz po malowaniu. Pogoda dzisiaj piękna, ale mimo wszystko jest zimno, dlatego odpalę sobie webasto i w tym busie, odpalę sobie nagrzewnicę w garażu i co? I trzeba to wszystko rozruszać. Płyta sucha, suchutka, dobra. Teraz na takiej będzie można działać. Jak wam święta minęły? Bo mi bardzo dobrze, przede wszystkim nudno, ale w Wigilię jeszcze przyszła mi paczka z różnymi segregatorami, organizerami, o, tak to się nazywa, bo co? Kupowanie po wymiarze to tak mi pasował ten, idealnie na rozmiar tego co było, ale to jest tak wąziutkie i tak malutkie, że to się nie nadaje do śrubek. I wymyśliłem sobie, że te większe dam tutaj. No niestety, ale to coś się nie sprawdziło całkowicie. Jest badziewne i nie da się z tego korzystać. Wszystkie pudełka muszą leżeć obok. Trzeba sobie uspawać, bo jak się nie uspawa, to porządnego nie będzie. O, takie dwa regały, tylko nie wiem jeszcze ile. Wstępnie tak planuję 40 sztuk mi wychodzi, ale chyba to jest trochę przesada. Już nie odbiegam od tematu, bo dzisiaj jeszcze tego odbiegania od tematu trochę będzie, ale póki mam widok, a właściwie to, o Boże, jak razi to słońce, nic nie widzę, pewnie wy też nie. Widzicie tutaj te śruby? Problem z nimi jest taki, że nie idzie ich dokręcić, bo dałem to ścianką w tą stronę, a pierwotnie w planie było od tej strony. Jakby nie było ścianki, cyk, fajnie sobie odkręcam, dokręcam, ale przez to, że jest markiza, to musiałem dociąć jedną krawędź, no i finalnie obrócić potem ten kątownik. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale tutaj teraz nie wchodzi żaden klucz, żeby to dokręcić. I co? No muszę to wszystko odkręcić, poprzycinać te śruby, bo nierdzewne mam tylko w takiej długości, a zwykłych tu nie chcę dawać, bo będą rdzewiały. Dlatego no co, czeka mnie dużo nudnej i mozolnej pracy z odkręcaniem tego.
Tą ostatnią to tak chociaż potem 1/8 obrotu mogę odkręcać, bo normalnie to tamtych się w ogóle nie da ani przykręcić, ani odkręcić, dlatego tylko ta jedna była dokręcona. No cóż, no błąd w planowaniu, a właściwie to rzeczy, które wyszły w trakcie, trzeba będzie poprawić. Niestety zajmie to, no myślę, że z 2 albo 3 godziny, żeby tak łącznie 12 śrubek po kawałku odkręcić. Pierwsze już gotowe, skręcone tak jak powinno być na gotowo. Wiecie, ile mi to zajęło? Godzinę 10 przykręcanie tego pierwszego elementu. A zaraz wam pokażę dlaczego. Przede wszystkim na początku zwykła duża podkładka, bo to aluminium. Później podkładka sprężynująca i później jeszcze ta z tym dodatkowym pierścieniem z gumy. Także, no jak widać, nie jest to zbytnio proste zadanie. Tym bardziej, że nie widzę nic. Jedynie mogę na czuja próbować gdzieś tam dokręcić. I uwierzcie, że jest to faktycznie dosyć ciężkie do zrobienia. Ale jak się poświęci odpowiednią ilość czasu, to będzie gotowe. No mógłbym to przerabiać, ale kurde, już jest przyklejone na gotowo. I może lepiej poświęcić te 2-3 godziny na coś takiego, niż przerabiać i rozklejać znowu dach, bo to bez sensu. Trzeba się pomęczyć, tego już nikt potem ściągał nie będzie. Gotowe! To była ostatnia. Ciemno mi się robi, ale teraz tylko grzechoteczka, cyk, cyk, cyk i gotowe. Super sprawa, dokręcę to i zmieniamy lekko temat, póki jest jeszcze widno, bo znalazłem no nie lada okazję na internecie i prawdopodobnie jeszcze dzisiaj się wybiorę do Castoramy. Przejdźmy do kolejnego tematu. Teraz się wyświetla domek narzędziowy z Castoramy. Czytałem o nim opinię. No, nie jest jakoś super trwały, ta blacha nie jest zbyt gruba, ale cena 2200 zł to jest cena kosmos. Natomiast przez to, że jest koniec roku, pojawiła się jakaś promocja w wybranych tylko sklepach, gdzie jest on za 1000 zł i to już trochę zmienia postać rzeczy, bo za tysiaka to się chyba nie zrobi takiej konstrukcji z profili. Pomaluj potem to wszystko, pospawaj, potnij, plus potem blacha trapezowa. Chyba nie będzie to opłacalne, dlatego jeżeli są jeszcze dostępne, a nie mogę się dodzwonić do Castoramy, to chętnie sobie je kupię. Tym bardziej, że on by siadł idealnie w to miejsce. Tu by się zaczynał, tak by szedł do samego płotu, aż do tej kostki. No, jest trochę miejsca, nie? Jakaś kosiarka, skuter, łopaty, sita, wszystko by się tutaj pochowało. A jakbym kupił jeszcze w grudniu, to jeszcze bardziej by się to opłacało i może nawet dwa. I drugi sobie tu dostawić, tylko wtedy to już jest dwa koła. Czy za tyle się nie kupi normalnego blaszaka? Chyba nie. Muszę iść na internety, na obiad i poczytać, popatrzeć, bo no ile miejsca by było. Za chwilę minie druga godzina, jak próbuję się dodzwonić, bo już przed tym, jak wam to pokazywałem, to już próbowałem się dodzwonić. No i kurde, nic z tego. Pytanie, czy jechać w ciemno? Jak będzie, no to fajna okazja, a jak nie, to zmarnowane 150 zł na paliwo.
Dobra, trudno, ryzykuję. Bawareczką sobie pojadę. Zmierzyłem, że podobno ma się to zmieścić. 1,80 m długości na 80 szerokości. Podobnej wielkości domki mniej więcej w takich paczkach są. I jak ich jest więcej, jakieś większe rozmiary, to po prostu to w grubość leci, a niekoniecznie w wielkość tej paczki, więc powinno mi się zmieścić. No niemożliwe, że do takiego domku trzeba busa. A zejdzie mi dzięki temu szybciej i taniej. Idę się szybko wykąpać, przebrać, no i co? Będę jechał. 2 godziny i jestem na miejscu. Idę w przeciwną stronę, bo chcę z wami jeszcze trochę pogadać, a ludzie się dziwnie gapią, jak się gada do kamery. Natomiast tak, nie dodzwoniłem się do samego końca do działu ogrodowego, ale dodzwoniłem się do Castoramy w Kędzierzynie-Koźlu. Tam też była ta promocja, ale mieli tylko jedną sztukę i się sprzedała. Poprosiłem ich, żeby sprawdzili stany tutaj, w tej Castoramie, czy jest to w ogóle na stanie i pokazywało im w komputerze 4 sztuki. No stwierdziłem, że dobra, wsiadam i jadę, zresztą widzicie, że dojechałem. Oby było teraz tylko dział ogrodowy znaleźć. Nie wiem, czy widzicie za mną, ale stoi sobie cała czwóreczka z działu ogrodowego w kółku różańcowym i sobie plotkują. No i co? Oczywiście, że się skończyły, ale odebrać nie ma łaskawie komu. Co zrobić? W komputerze są jeszcze 4 sztuki widoczne, w praktyce nie ma ich. Skończyły się koło 13. Nic już ciekawego na promocjach nie było. Jedynie jakieś tam ocieplane rękawiczki za połowę ceny i przede wszystkim to ta rolka. Z tego się akurat w miarę cieszę, bo przyda się do windy. Na górze drabiny będzie na tym zawracała linka, dosyć fajne. 66 bym za to nie dał, 25, no może być. Z łożyskiem, ze wszystkim w środku, niech będzie. Co, no trzeba wracać, ale z ciekawości. Sprawdziłem sobie, ile razy dzwoniłem dzisiaj? 32 razy. Próbowałem się jakkolwiek dodzwonić, gdzie raz mi się udało, ktoś odebrał i po usłyszeniu halo się rozłączył. <laughs> I tyle z tego wszystkiego było, także no. No nie, no wkurzyłem się trochę, nie? Bo tym bardziej, że na stanie pokazuje 4 sztuki i dzwonisz, żeby się upewnić, to ci nikt nie odbierze. Rozumiem 2 razy, ale 32 w ciągu, nie wiem, 4 godzin? No jest jak jest. Przynajmniej mam rolkę. Ten moduł Bluetooth to najlepsze, co zrobiłem w tej BMC.
No i kolejny parking to było prawdopodobnie tutaj.
Tak mi miło czas leci, jadę sobie stówką, nigdzie się nie spieszę, pusta autostrada, a czas mi tak przyjemnie mija.
<laughs> To co jest. Pokaż, jak żeś przetłumaczył ten znak, bo tutaj teraz leży teraz znak.
Oglądam sobie teraz Odyńca i co? No i jadę, nie? Znaczy bardziej słucham właściwie niż oglądam.
A czy chcieli tu zaparkować?
Jak byłem na zakupach, to dostałem SMS-a od Oli i Marcina, że paczka jest jakaś i czeka na mnie na murku. Mnie nie było, więc była wzięta do domu. Plus jedna, która mi jeszcze przyszła gdzieś tam w Wigilię. No powiem wam, że jestem niesamowicie ciekawy tego czarnego pudełka. To są świeczki zapachowe, wytapiane, ale widzę, że ja to wszystko będę musiał troszkę bardziej rozpakować, bo jest to tak zapakowane, no co to jest te kuleczki? No, zapachowe jakieś. Dostałem busika w formie świeczki, plus różne jakieś takie inne, mniejsze rzeczy. Ja generalnie zapachowo to jestem przeciętny, bo mi się praktycznie każdy zapach podoba. Coś pachnie albo śmierdzi. Wszystkie perfumy zazwyczaj pachną. Coraz więcej paczek mi się robi do Odyna.
Tak patrząc po kształcie, to raczej to będzie to samo, taki spoiler. Tu tak samo Odyn, także już jedną paczkę do niego mam, mam teraz drugą. Dziękuję bardzo, kontakt daję tutaj, bo z tego co pamiętam, to można je kupić, a nie ma w środku żadnej karteczki. Z głowy nie pamiętam, ale gdzieś tam na Instagramie odnajdę. W tej paczce wiedziałem, czego się spodziewać, ale ta to jest dla mnie całkowicie niespodzianka i w środku dużo różności. Cytrynóweczka na pożegnanie starego roku. Ola i Marcin. O proszę, dziękuję bardzo. Cynamon to jest? Chyba tak. Laska cynamonu i miodek. Dziękuję bardzo za te prezenty. Ja dzisiaj tutaj już nie pobaluję, idę na strych. Na strychu muszę wszystko sobie pomierzyć, a zresztą zobaczycie, jak będę na górze. Mały update co do windy, konkretnie ten, który dzisiaj kupiłem. W tym miejscu sobie to kółko siądzie, bo tamte są takie jakieś badziewne. Tu jest na łożysku, porządnie zrobione, naprawdę ciężkie. W to miejsce tylko to wspawać do drabinki i będzie gotowe. A drabinę będę musiał trochę odsadzić. Tu w przyszłości będzie magazyn, o tym już mówiłem. Natomiast pierwsze, co muszę tutaj zrobić, to przede wszystkim ocieplić to całe poddasze, bo tutaj jest po prostu pełne deskowanie i koniec. Nie ma żadnego ocieplenia. Teraz pytanie do was. Co tutaj kupić? Jaką wełnę? Muszę ją kupić w poniedziałek, a rozstrzał cenowy jest gigantyczny. Od takich najtańszych do tych takich troszkę lepszych to jest kilkaset procent różnicy. Czy warto? Czy nie warto? To jest tylko strych nad garażem, więc pewnie polecę po taniości i nie ma tutaj co przeżywać. No ale jak ktoś jest, to niech się wypowie, bo chętnie sobie te komentarze poczytam. Z tego, co już tam się dowiedziałem na internecie, to przy pełnym deskowaniu trzeba zachować szczelinę 3 cm od desek, wysznurkować sobie to wszystko ładnie, żeby ta wełna nie dotykała tych desek, tylko miała tą szczelinę. No i w jedną stronę 15 cm paski wzdłuż, a potem w poprzek, żeby wszystkie te mostki termiczne zakryć. I tym się będę zajmował. Mam nadzieję, że od stycznia, jak tylko oddam tego busa, którego mam, to to jest następna rzecz. I tu przede wszystkim to jest prowizora. Trzeba będzie się zająć tym, bo to też jest problem. Ten dach się opiera na tym, na dwóch takich kołkach. Ile tu jest z ciekawości? 16 cm, no 15, 16. Coś takiego. To jak ja 3 wezmę, to czy ja tu upchnę potem 15 wełnę? Nie wiem, ale tu się ktoś minął z powołaniem. I to kurde się minął prawie wszędzie. Deska <laughs> po desce sobie ktoś źle sznurek wyciągnął. Oj, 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 się narobiło. Ja tu sobie wszystko jeszcze zwymiaruję, policzę, ile metrów w ogóle tego muszę kupić. Chociaż tu chyba ten dach będzie miał tak z 70 metrów kwadratowych, więc troszkę tego jest, ze 4000 wyjdzie to ocieplenie. Natomiast to tyle w dzisiejszym odcinku. Jest on dosyć krótszy przez święta. No, najpierw święta, a teraz jeszcze Sylwester. Ja nigdy Sylwestra nie obchodziłem, a teraz pierwszy raz mam dyspozycję, że mam obchodzić. Więc w środę też nie będzie tego filmu kolejnego. Dopiero w niedzielę. No, życie. Tak jakoś to wygląda, ten okres świąteczny. Jak komuś się coś stąd podoba, to pytajcie, bo wszystko z tego strychu będzie wywalane albo pójdzie na sprzedaż. Dzięki za dotrwanie do końca. Na razie.